Zauważamy prąd dopiero jak go nie ma. A niedługo tego prądu możemy nie mieć. To jest realne zagrożenie.
Chcemy edukować, chcemy nauczać, chcemy informować, chcemy pokazywać. I dlatego program edukacyjno-informacyjny Świadomie o atomie.
Bardzo duży projekt, bardzo duży, większego w Polsce nie było. Mamy świadomość ogromnej odpowiedzialności, ale też naprawdę, proszę Państwa, wielkich korzyści, które z tym projektem mogą rzeczywiście przyjść. Jest rzeczywiście grupa ludzi, która pracuje nad tym projektem, jest rzeczywiście wsparcie rządowe, budujemy zrozumienie w społeczeństwie i od strony finansowej jest bardzo silna spółka, która ma naprawdę dobrą kondycję.
Zapraszam na nasz portal www.świadomieoatomie.pl.